Pierwsza kolejka, pierwsze spotkanie zawsze jest jakąś niewiadomą dla każdego zespołu. Wiadomo, że w okresie przygotowawczym próbuje się różnych e, wariantów, różnych ustawień. Myśmy się dzisiaj zdecydowali na grę dwoma napastnikami. I już mogliśmy w drugiej minucie prowadzić jeden zero. To była znakomita sytuacja Marcina, Marcina Robaka. W pierwszej połowie rzeczywiście wydaje mi się, że zasłużyliśmy na bramkę, bo tych sytuacji mieliśmy więcej. Druga połowa bardziej wyrównana, natomiast no, w większości, w większości czasu tego spotkania wydaje mi się, że kontrolowaliśmy ten, ten mecz, to co się działo na boisku. Uważam, że zagraliśmy niezłe spotkanie. Na pewno możemy żałować, że, że brakło, brakło bramki, bo te sytuacje były, były dobre. Miał i, i Niki Bille, miał i Marcin, Marcin Robak. No cóż, zero zero.
Proszę o zadawanie pytań, przedstawianie się z imienia, nazwiska i nazwy redakcji.
Michał Bus, Przegląd Sportowy. Panie trenerze, od początku pan tak chciał, że właściwie chyba nie skorzystał pan z żadnego nowego zawodnika. Wszyscy ci, którzy zostali pozyskani w letnim okienku, usiedli na ławce. Dlaczego?
No bo tak. Yy, wydaje mi się, że trochę potrzebują po prostu czasu, żeby poznać naszą ekstraklasę. Nie musimy od razu wrzucać ich na głębokie wody. To, że Lasse Nielsen zagrał w pierwszym spotkaniu Superpucharu Polski, to wcale nie oznaczało, że musi zagrać w kolejnym. Radek Majewski, Radek Majewski będzie miał swoje, swoje szanse, swoje okazje. Radek przychodzi z ligi, z ligi greckiej, gdzie, gdzie się gra bardzo technicznie, gdzie nie ma tyle kontaktu z przeciwnikiem, gdzie ta gra nie jest tak agresywna jak u nas. I w wielu momentach widziałem, że potrzebuje trochę czasu. Stąd też taka, taka, a nie inna decyzja. Natomiast no, Makuszewski jest kontuzjowany, stąd też w ogóle jego, jego brak.
Panie Urbaniak, Gazeta Wyborcza. Panie trenerze, a skąd ta decyzja, żeby zagrać dwójką napastników dzisiaj i czy to było spowodowane raczej sytuacją kadrową, w jakiej się drużyna znalazła, tymi siedmioma, czy też urazami, czy też nieobecnościami? I czy to jest taki pomysł, z którego pan w przyszłości będzie chciał częściej korzystać?
No, po części ta odpowiedź na to pytanie była, była w pierwszym, w pierwszej odpowiedzi, bo e, no nie mieliśmy za dużego wyboru też. E, wszedł Kownacki, wszedł e, Majewski.
Powiedziałem dlaczego nie od początku Majewski, Niki i Marcin Robak dobrze wyglądają na treningach, stąd też takie, a nie inne ustawienie. Z drugiej strony, owszem, jeśli chodzi o grę, grę ofensywną, to, to często Marcin był bardziej cofnięty niż Niki, natomiast w grze defensywnej no, razem musieli nam pomagać, żeby utrudnić wyprowadzenie piłki Śląskowi. Nie było za dużego wyboru. Oczywiście mógł zagrać od początku Majewski na, na, na dziesiątce, natomiast zdecydowałem inaczej.
Piotr Janas, Gazeta Wrocławska. Panie trenerze, czy zdziwiło pana to, że Śląsk wyszedł bez napastnika? Czy w ogóle spodziewał się pan takiego wariantu?
No nie miałem za dużego wyboru też, ale rzeczywiście myślałem, że, że zagra Biliński. Tak, zgadza się. W pewnym sensie było to zaskoczenie i dało nam, dało nam do myślenia wtedy, kiedy zobaczyliśmy skład Śląska. E, musieliśmy zwrócić uwagę na to, że wtedy, kiedy nie mamy piłki, ci nasi boczni pomocnicy muszą zawężać pole, pole gry. Jeden z napastników też pomagać w środkowej strefie, żeby Śląsk nas nie zdominował właśnie, właśnie tam, bo grając bez napastnika spodziewaliśmy się, że będą mieli wielu zawodników w środkowej strefie boiska. Gdyby tak się stało, to by nam utrudniło yy, grę, a przede wszystkim podania do naszych napastników. To, że się gra dwoma napastnikami, to jedno. Druga sprawa, no, do tych napastników muszą dochodzić piłki, żeby mogli strzelać bramki. Stąd też nasza obawa, żeby, żeby nie przegrać tego środka boiska. I dzisiaj zarówno Marcin, jak i, jak i Niki, tak jak powiedziałem, mieli, mieli swoje, swoje sytuacje. Dzisiaj nie wyszło. Mam, mam nadzieję, że będzie lepiej w kolejnym spotkaniu. Co nie oznacza, że znowu zagramy dwójką napastników.
Radosław Kosakowski, Sport Gniezno kropka p l. Panie trenerze, pan na początku powiedział, że Lech zdominował dzisiaj grę i rzeczywiście tak było w pierwszej połowie. W drugiej wydawało się, i nie wiem, teraz proszę o odpowiedź, czy takie było założenie taktyczne, że troszeczkę się cofamy i czekamy na ewentualną kontrę, czy coś, co podejrzewam chociażby po zachowaniu Marcina Robaka, który wydawało mi się, że już w końcówce pierwszej połowy po prostu tracił siły, już nie miał takiej dynamiki. Jak to pan ocenia i czy tak?
Nie było to, nie było to założeniem przedmeczowym.
Natomiast no, Śląsk też potrafi grać, grać w piłkę i, i na pewno zrobili w przerwie swoje, swoje korekty, żeby, żeby nie było tak jak w pierwszej połowie, bo gdyby tak było, to, to by była kwestia czasu, kiedy strzelimy, strzelimy bramkę. To, że Marcin może mieć problemy z, wytrzym- z wytrzymaniem spotkania przez dziewięćdziesiąt minut, wcale mnie nie dziwi, bo, bo Marcin przepracował normalnie okres przygotowawczy, natomiast na pewno mu brakuje spotkań, takiego rytmu meczowego, bo on bardzo, bardzo dawno nie grał.